Dzisiaj chciałabym Wam przypomnieć piękną opowieść o ciepłym i puchatym. Nie znam jej autora, więc nie mogę go tutaj wspomnieć. Natomiast sama przypowieść jest tak budująca i uruchamia tyle refleksji, że naprawdę warto jej posłuchać. W pewnym mieście wszyscy byli zdrowi i szczęśliwi i każdy z jego mieszkańców, kiedy się urodził, dostawał woreczek z ciepłym i puchatym. Ciepłe i puchate miało to do siebie, że im więcej rozdawało się go innym, tym więcej przybywało. Dlatego wszyscy swobodnie obdarowywali się nawzajem ciepłym i puchatym, wiedząc, że nigdy go nie zabraknie. Matki dawały ciepłe i puchate dzieciom, kiedy wracały do domu. Mężowie i żony wręczali je sobie na powitanie po powrocie z pracy, przed snem. Nauczyciele rozdawali ciepłe i puchate w szkole. Sąsiedzi na ulicy i w sklepie, a znajomi przy każdym spotkaniu. Nie jeden szef w pracy sięgał do swojego woreczka z ciepłym i puchatym. Nikt tam nie chorował, a szczęście i radość mieszkały we wszystkich rodzinach. Pewnego dnia do miasta sprowadziła się zła czarownica, która żyła ze sprzedawania medykamentów i zaklęć przeciw różnym chorobom i nieszczęściom. Szybko zrozumiała, że nic tu nie zarobi. Poszła więc do jednej młodej kobiety i w najgłębszej tajemnicy powiedziała jej, żeby ta nie szafowała zbytnio swoim ciepłym i puchatym, bo się skończy. I żeby uprzedziła o tym swoich bliskich. Kobieta schowała swój woreczek głęboko na dno szafy i do tego samego namówiła męża i dzieci. Stopniowo ta wiadomość rozeszła się po całym mieście i ludzie poukrywali ciepłe i puchate gdzie kto mógł. Wkrótce zaczęły się tam szerzyć różne choroby i nieszczęścia, a coraz więcej ludzi zaczęło umierać. Czarownica z początku cieszyła się bardzo, a drzwi jej domu na dalekim przedmieściu nie zamykały się. Lecz wkrótce wyszło na jaw, że jej specyfiki nie pomagają i ludzie przychodzili coraz rzadziej. Zaczęła więc sprzedawać zimne i kolczaste, co trochę pomagało, bo przecież był to wprawdzie nie najlepszy, ale zawsze jakiś medykament.
Ludzie już nie umierali tak szybko, jednak ich życie toczyło się wśród chorób i nieszczęść. I byłoby tak może do dziś, gdyby do miasta nie powróciła pewna kobieta, która nie znała argumentów czarownicy. Zgodnie ze swoimi zwyczajami zaczęła całymi garściami obdarzać ciepłym i puchatym dzieci, sąsiadów, bliskich. Z początku ludzie dziwili się i nawet nie bardzo chcieli brać, bo bali się, że będą musieli oddawać. Ale kto by tam upilnował dzieci? Brały, cieszyły się i kiedyś jedno z drugim powyciągały ze schowków swoje woreczki i znów jak dawniej zaczęły rozdawać. A jak kończy się bajka o ciepłym i puchatym? Tego nie wie nikt. Jak będzie dalej, zależy bowiem od każdego z nas. Pozdrawiam Was serdecznie z ciepłym i puchatym. To jak? Rozdajemy?